Z tej lekcji dowiesz się, jak liczyć pole kwadratu. Podstawą do zrozumienia tego tematu jest obejrzenie filmu o polu prostokąta. Pole zazwyczaj oznaczamy skrótowo dużą literą P. Pamiętasz, jak to było w przypadku każdego prostokąta? Aby obliczyć pole prostokąta, mnożymy przez siebie długości obu jego boków. Wracając do kwadratu, zastanówmy się na początek, czym jest kwadrat. Jest to prostokąt o wszystkich bokach równych, więc B jest równe A. Pole prostokąta jest iloczynem, wynikiem mnożenia dwóch boków. Zatem pole kwadratu to iloczyn boku kwadratu pomnożonego przez samego siebie. P równa się A razy A, czyli długość boku razy długość boku. Inaczej, długość boku podniesiona do kwadratu lub też długość boku do drugiej potęgi. Zobaczmy to na przykładzie, rozwiązując takie oto zadanie. Oblicz pole kwadratu o boku cztery centymetry. Rysujemy kwadrat i oznaczamy nasz bok literą A. Mamy zatem A równe cztery centymetry. Zapisujemy wzór na pole kwadratu, czyli P równa się A razy A. Podstawiamy daną A do wzoru i otrzymujemy P równe cztery centymetry razy cztery centymetry. Wykonujemy obliczenia i otrzymujemy P równe szesnaście centymetrów kwadratowych. Pamiętaj, że po wymnożeniu centymetrów jako jednostkę pola otrzymujemy centymetry kwadratowe. A teraz spróbuj samodzielnie. Oblicz pole kwadratu o boku trzy decymetry. Zatrzymaj film, rozwiąż, następnie puść, by sprawdzić odpowiedź. Ile wynosi pole tego kwadratu? Tak to powinno wyglądać. A równa się trzy decymetry, P równa się A razy A, P równa się trzy decymetry razy trzy decymetry, P równa się dziewięć decymetrów kwadratowych. Teraz już wiesz, jak obliczamy pole kwadratu.